Słowo odwieczne zstąpiłeś z tronu jasności i chwały. Wolę odwieczną spełniłeś, Ojcowski darze wspaniały. Przyszedłeś w naszej postaci, w oblicze ludzkie odziany, dla szczęścia ludów Twych braci. O Jezu, Zbawco kochany. Ziemia ujrzała oblicze Chrystusa Boga Człowieka. Józef, Maryja w zachwycie wielbią, którego świat czekał. Przyszedłeś w naszej postaci, w oblicze ludzkie odziany, dla szczęścia ludów Twych braci. O Jezu, Zbawco kochany.
Dziś Jezus zamieszkał w mym sercu. Dziś Jezus zamieszkał w mym sercu. Zszedł z wysokiego tronu nieba. Wielki Pan, wszechrzeczy Stwórca, przyszedł do mnie w postaci chleba. O wiekuisty Boże, w piersi mej zamknięty, a z Tobą mam niebo całe i z aniołami śpiewam Ci, święty. Żyję jedynie na Twoją chwałę. Nie z Serafinem łączysz się, Boże, ale z człowiekiem mizernym, który bez Ciebie nic uczynić nie może, ale Tyś dla człowieka zawsze miłosierny. Me serce jest Ci mieszkaniem, o Królu wiecznej chwały, panuj w mym sercu i króluj w nim, jako w pałacu wspaniałym. O wielki, niepojęty Boże, któryś raczył tak się uniżyć, cześć Ci oddaję w pokorze i błagam, abyś mnie raczył zbawić.
Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison.
Kyrie eleison. Dzieciątko Jezus, usłysz nas. Dzieciątko Jezus, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Boskie Dzieciątko, prawdziwy Synu Boga, zmiłuj się. Boskie Dzieciątko, Synu Maryi Panny, Boskie Dzieciątko, Słowo, które stało się ciałem. Boskie Dzieciątko, mądrość Ojca Przedwiecznego. Boskie Dzieciątko, przedmiocie upodobania Ojca. Boskie Dzieciątko, oczekiwanie sprawiedliwych. Boskie Dzieciątko, upragnione od wszystkich. Boskie Dzieciątko, Królu Aniołów. Boskie Dzieciątko, nasz Zbawicielu. Boskie Dzieciątko, któreś sobie obrało za mieszkanie ubożuchną stajenkę, żłóbek za kolebkę, prostych pastuszków za swych wielbicieli.
Boskie Dzieciątko, które królowie uznali światłością i zbawieniem wszystkich narodów. Boskie Dzieciątko, skarbniku łask boskich. Boskie Dzieciątko, źródło świętej miłości. Bądź nam miłościw, przepuść nam, boskie Dzieciątko, bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, boskie Dzieciątko, bądź nam miłościw, wybaw nas, boskie Dzieciątko, od niewoli grzechowej. Wybaw nas, boskie Dzieciątko, od złości światowej. Od pożądliwości ciała. Od pychy żywota. Przez pokorne narodzenie Twoje. Przez chwalebne objawienie się Twoje. Przez ofiarowanie się Twoje. Przez niewinność Twoją. Przez prostotę Twoją. Przez posłuszeństwo Twoje. Przez łagodność Twoją. Przez pokorę Twoją. Przez miłość Twoją.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam Dzieciątko Jezus. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Dzieciątko Jezus. Będę się radował w Panu, będę się w Bogu Jezusie moim. Módlmy się. Panie Jezu, który z miłości ku nam przybrałeś postać dzieciątka ubożuchnego i upokorzonego w żłóbku, uwielbiamy Ciebie wraz z mędrcami ofiarujemy Ci złoto gorącej miłości oraz kadzidło żywej modlitwy. Uświęć nasze serca, jak niegdyś uświęciłeś serca ubogich pasterzy, abyśmy Ci zawsze wiernie służyli i nigdy nie przestawali wielbić. Amen.
Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje pobożne rozmyślania na uroczystość Trzech Króli i na całą oktawę ze świętym Alfonsem Marią Liguorim. Dzień szósty. O przebywaniu Jezusa w Nazarecie. Święty Józef, wróciwszy do Palestyny, dowiedział się, że Archelausz panował nad ziemią żydowską po śmierci ojca swego Heroda. Z tego powodu obawiał się on wracać do tej krainy i ostrzeżony we śnie udał się do Nazaretu, miasta w Galilei położonego, gdzie zamieszkał w ubogim domku.
O szczęśliwy domku nazaretański, pokłon Ci oddaję i cześć głęboką. Nadejdą czasy, kiedy nawiedzać Cię będą najznakomitsi ze wszystkich stron świata ludzie. A gdy pobożni pątnicy ujrzą się pod Twoim dachem, płakać będą z rozczulenia, przypominając sobie, że Król Niebieski całe prawie życie swoje spędził w Twych murach. W tym więc domku Syn Boży wcielony spędził lata dziecinne, a następnie młodzieńcze. Lecz jakiż wiódł tam tryb życia? Żył tam ubogi i wzgardzony od ludzi, pracując jak prosty czeladnik i posłuszny będąc Maryi i Józefowi. I był im poddany. O mój Boże, jak to jest rozczulające, gdy się pomyśli, że w ubogim tym domku Syn Boży żył jakby jakiś sługa. Już to chodzi po wodę, już to otwiera lub zamyka sklep rzemieślniczy, już to zamiata izby, to zbiera kawałki drzewa na ogień przeznaczone, albo pracuje pomagając Józefowi w jego warsztacie. O jakżeż wspomnienie tego powinno by zapalać nas miłością tego Odkupiciela, który zszedł do tak upokarzającego stanu, aby naszą miłość pozyskać. Oddawajmy cześć najgłębszą wszystkim tym służebnym czynom Dzieciątka Jezus, gdyż wszystkie były czynami boskimi. Nade wszystko uwielbiajmy życie ukryte i poniżone, jakie wiedzie Pan Jezus w tym domku nazaretańskim. O ludzie wyniośli, jak możecie pragnąć rozgłosu i zaszczytów, gdy widzicie Boga waszego, spędzającego 30 lat swego życia w ubóstwie, ukryciu i zapomnieniu, żeby nas wyuczyć skupienia wewnętrznego i życia pokornego i ukrytego. Modlitwy i postanowienia. O Przenajświętsze Dziecię, widzę, że przy ubogim warsztacie ciężko pracujesz, jak ostatni czeladnik. I rozumiem, że to dla mnie takie trudy i upokorzenia znosisz.
Jak więc Ty całe życie Twoje poświęcasz dla mojej miłości? Sprawże, o najdroższy Panie mój, żebym i ja całe życie moje poświęcił na miłowanie Ciebie. Puść w niepamięć przeszłe moje lata, gdyż one dla Ciebie były powodem smutków i przykrości, będąc dla mnie latami, w których grzechami moimi obrażałem Cię i znieważałem. Lecz odtąd niechże już przez dni wszystkie, jakie mi jeszcze do przeżycia pozostają, nie odstępuję Cię, Jezu mój. A jak Ty przy warsztacie Twoim w Nazarecie trudziłeś się i pracowałeś dla mnie, niechże i ja pracuję przy Tobie w wiernej służbie Twojej aż do śmierci, abym z Tobą umarł na Kalwarii, chętnie przyjmując śmierć, jaką mi przeznaczyłeś. Najdroższy Jezu, miłości moja, nie pozwalaj, żebym Cię odstąpił i odwrócił się od Ciebie, jak to przedtem czyniłem. Ty, Boże mój, żyłeś pomiędzy ludźmi ukryty, nieznany i wzgardzony, a ja, płaz ziemski, miałbym ubiegać się o zaszczyty i uciechy tego świata, dla których tyle razy odłączałem się od Ciebie. Jezu mój, już odtąd tak nie będzie. Kocham Cię i dlatego, że Cię kocham, nie chcę Cię odstępować. Wyrzekam się wszystkiego, byle połączyć się z Tobą. Odkupicielu mój ukryty i poniżony, łaska Twoja więcej mnie uszczęśliwia, aniżeli uszczęśliwić by mogły wszystkie uciechy i próżności świata tego. Jednakże biada mi, dla takich to uciech odstępowałem kiedyś od Ciebie. Ojcze Przedwieczny, przez zasługi Pana Jezusa, zjednocz mnie jak najściślej z sobą związkami świętej miłości Twojej. Panno Przenajświętsza, szczęśliwaś Ty, że nie odstępowałaś ani na chwilę Syna Twego w ciągu Jego życia ubogiego i ukrytego, i która przez to stałaś się Mu tak podobną. Spraw, o Matko moja, żebym i ja stał się ubogim i ukrytym, jakim On był. Ja bym przez resztę życia mojego starał się naśladować Jego i Twoje przykłady.
Pójdź do Jezusa wszystko stworzenie, Jego obliczu oddaj uczczenie i swoje przed Nim zegnij kolana, bo przez nie nowa łaska nam dana. Pójdźcie do twarzy świętej, o duszy, obmyte we łzach pokucie skruszy, bo przez nią szata czysta wam dana. Czcimy oblicze naszego Pana. Przez swoje życie wynagradzajcie, obliczu Pana hołd cześć składajcie, dziękuj Mu zawsze, rzeszo wybrana. Czcimy oblicze naszego Pana. Naszego Pana. Przyjdźcie wy z nieba, święci anieli, z którymi szczęście wieczne Bóg dzieli. Przyjdź Jeruzalem, chwałą odziana. Czcimy oblicze naszego Pana. Naszego Pana. Pójdź, o Panienko, coś go zrodziła, coś niezrównana w miłości była, z Tobą, Maryjo, niepokalana. Czcimy oblicze naszego Pana. Naszego Pana. Wszyscy, ach wszyscy przed Nim padajmy, serca Mu nasze wspólnie oddajmy, bo wciąż nas wzywa twarz ukochana. Czcimy oblicze naszego Pana. Naszego Pana. Czcimy oblicze naszego Pana.
Czcimy oblicze naszego Pana.